Cześć, z tej strony Karol Bocian i dzisiaj szybka porada o wersjach produkcyjnej i wytwórczej, deweloperskiej robionej w Bubble. Jak tworzymy sobie aplikację? Odpalimy sobie ją na dzień dobry w wersji darmowej, darmowym planie i zrobimy sobie preview, to tu jest wersja testowa, version test. I ją możemy dać naszemu testerowi albo sami to testować, wykorzystywać, używać i od razu działać z naszą aplikacją. Jak sobie coś tutaj zmienimy, to od razu te zmiany się tutaj robią. Nie musimy nic robić, czekamy chwilę, zobaczcie, od razu jest informacja o tym, że trzeba zupdate'ować stronę i pojawia nam się przycisk. I tak nam działa. Jeżeli chcemy przekazać naszą aplikację do testów jakimś testerom, jakimś innym osobom, to możemy przekazać właśnie tę wersję, ale musimy pamiętać o tym, że jeżeli my będziemy teraz nad tą wersją pracowali i jednocześnie chcieli, żeby nasi testerzy też to testowali, to niestety nie będzie to zbyt przyjemne, dlatego że my sobie tutaj pracujemy, robimy na przykład, nie wiem, kolejny przycisk dodajemy albo cokolwiek, a tutaj naszym testerom co chwila pojawia się informacja, musisz zaktualizować stronę, więc taka opcja nie jest zbyt przyjemna. Wtedy musimy sobie rozłożyć pracę, że nie wiem, do dwunastej rano deweloperzy pracują, a testerzy później od dwunastej rano, żeby nam się tutaj nie zmieniało. Kiedy wykupimy już płatny plan i robimy deploy na produkcję, to wtedy mamy drugą, kolejną wersję naszej aplikacji, tą już bez version test, taką główną, produkcyjną wersję i ją możemy dać też naszym testerom do testowania, możemy dać naszym użytkownikom, a przede wszystkim tym użytkownikom końcowym, na który, dla których robimy całą tę właśnie aplikację. I tam, jak będziemy robili jakieś zmiany tutaj w naszej aplikacji, nic się nie będzie odświeżało. Tam będzie się odświeżało tylko wtedy, kiedy sami przyjdziemy sobie tutaj i klikniemy przycisk deploy i zrobimy deploy na produkcję. To tylko wtedy jest opcja właśnie po to, abyśmy e, zrobili tam nową wersję i wtedy im się odświeży, że będzie nowa wersja, więc ta wersja jest taka zamrożona, intencjonalna, e, wdrażana tylko wtedy, kiedy chcemy. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli masz jakieś pytania albo chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś wspaniałą aplikację, napisz do mnie maila lub zostaw komentarz.